Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że dzisiaj będziemy mogli podpisać się pod projektem bardzo ważnym dla regionu. Projekt ma na celu modernizację i budowę umocnień brzegowych w, na terenie, tak to można powiedzieć, gminy Rewal. Przede wszystkim ma na celu ochronę brzegów morskich w, w, w tej gminie. Dla nas, dla Wojewódzkiego Funduszu jest to szesnasty projekt, który będziemy realizowali, nadzorowali jako instytucja wdrażająca. Całkowita wartość wszystkich projektów, które są realizowane w oparciu o środki z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, to jest osiemset siedem milionów czterysta siedemnaście tysięcy złotych. Natomiast wartość dofinansowania z Unii pięćset dwadzieścia dziewięć milionów siedemset siedemdziesiąt trzy złote. Jest szansa na następne. Kolejne trzy projekty są jak gdyby w obróbce. Jeden z nich już jest właściwie po ocenach i wszystko wskazuje na to, że w miesiącu październiku podpiszemy umowę. Beneficjentem w tym przypadku będzie Zachodniopomorski Zarząd Melioracji Urządzeń Wodnych w Szczecinie, a projekt również będzie miał na celu ochronę brzegów morskich w okolicy Jamna, Mielna. Przypominam sobie takie y, sytuacje, które miały na miejscu mniej więcej dwa lata temu po dużych sztormach. Wówczas tutaj po raz pierwszy tutaj dyskutowaliśmy na temat potrzeby zrealizowania y, y, ochrony brzegów morskich w okolicy Rewala. Nawet przypominam sobie zdjęcia, które przez Państwa były zamieszczane w prasie z takim przesuniętym w głąb, w głąb lądu kutrem, z ogromnymi zniszczeniami, zniszczeniami linii brzegowej, również ze zniszczeniami, które mają charakter nie tylko infrastrukturalny, ale przyrodniczy. Stąd bardzo się cieszę, że dzisiaj będziemy mogli jak gdyby rozpocząć proces inwestycyjny w miejscu, które z całą pewnością się zmieni po realizacji tego projektu.
I chcemy się w szczególności skoncentrować na rejonach zainwestowanych, to znaczy takich, gdzie wartość zaplecza jest duża, gdzie zaplecze jest zagospodarowane, gdzie ewentualne zniszczenia spowodowane przez powódź morską, przez sztorm mogą doprowadzić do uszkodzeń, do strat w infrastrukturze zaplecza, w drogach, w budynkach, w tego typu obiektach. Idąc od zachodu, pierwsze miejsce, które chcemy zabezpieczyć, nie jest położone jako jedyne w gminie Rewal, jest położone w gminie, gminie Dziwnów. To jest Odcinek brzegu pomiędzy Międzywodziem mniej więcej a Dziwnowem, na zachód od ujścia Cieśniny Dziwny. Tam na zapleczu jest jezioro Martwa Dziwna, które historycznie było kiedyś starym ujściem Dziwny. Jest tam bardzo stary, bardzo słaby przy tym wał, bardzo wąski wał wydmowy. On już był wielokrotnie naruszany, w tej chwili zabezpieczony prowizorycznie takimi workami z, z geotekstyliów wypełnionymi piaskiem. Chcemy teraz to prowizoryczne zabezpieczenie wymienić na zabezpieczenie trwałe, wybudowane już porządnie, zgodnie z zasadami sztuki budowlanej. To jest bardzo istotne, gdyż przerwanie wału wydmowego w tym miejscu mogłoby spowodować przelanie się wód Bałtyku do wód jeziora Martwa Dziwna, w konsekwencji zalanie drogi łączącej Międzyzdroje z Dziwnowem, dalej z Kołobrzegiem i mogłoby zagrozić osiedlom miasta Dziwnów, które tam się znajdują w okolicy. To jest takie pierwsze miejsce, które my chcemy zabezpieczyć. Następny rejon to już jest położony w gminie Dziwnów, to jest generalnie Rewal, miejscowość Rewal i miejscowość Niechorze. Będą budowane w miejscowości Rewal i Niechorze opaski brzegowe z narzutów kamiennych. To są opaski, które uzupełnią istniejący już tam system opasek brzegowych. Te najbardziej newralgiczne miejsca już tam zostały zabezpieczone, ale zostały jeszcze odcinki, które trzeba uzupełnić. Te odcinki chcemy tam zabezpieczyć. Tam jest również wysoki erodowany klif i są na zapleczu budynki, są obiekty, które wymagają ochrony. Będziemy też odtwarzać, odbudowywać i rozbudowywać zespoły ostróg w tym rejonie. Ostrogi to są, wbrew powszechnemu mniemaniu, że służą rozbijaniu fal, osłabianiu siły fali, ostrogi nie służą temu celowi. Ostrogi służą akumulacji piasku y, transportowanego przez morze i poszerzeniu dzięki temu plaż. Mamy taki zespół ostróg w Rewalu, mamy taki zespół ostróg w Niechorzu. Oba będziemy remontować i rozbudowywać o dodatkowe ostrogi po to, żeby umożliwić w tych miejscach poszerzenie plaży. I dalej będziemy budować opaskę brzegową pomiędzy ciężką opaską, która chroni podstawę klifu pod latarnią morską w Niechorzu, w kierunku miejscowości Niechorze. Tam też są dwie opaski, pomiędzy którymi jest wolna przestrzeń. Ta przestrzeń w tej chwili no, podlega erozji, podlega niszczeniu. Tam zagrożona jest, yy, zagrożony jest taki piękny szlak spacerowy, który prowadzi po koronie klifu. Tam chcemy tę opaskę wybudować, chcemy ten szlak spacerowy, czyli przejście z miejscowości Niechorze do latarni morskiej zabezpieczyć na trwałe.
Tutaj ma projekt która? Może poczekaj, pokażemy Państwu, tak? Że to jest oryginał.
Panie dyrektorze, serdecznie gratuluję.
Panie prezesie, bardzo dziękuję.
Życzę wytrwałości w realizacji tego projektu.
Robimy najlepiej, jak się da.
Gratuluję, panie wójcie.
Ja dziękuję. Gmina Rewal jako gmina typowo turystyczna, która żyje, można powiedzieć, z Bałtyku, która żyje ze słonecznych plaż. Myślę, że tutaj dzisiaj jest no, najbardziej szczęśliwa z podpisania tej umowy i cieszę się, że poprzez ratowanie środowiska tym samym można wzbogacać naszą ofertę turystyczną, czyli wspaniale poszerzać nasze plaże, bo już wielokrotnie zgłaszaliśmy ten problem i, i myślę, że i Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, i Urząd Morski widział wiele, wiele lat naszych starań, widać wiele lat naszych starań o to, aby te plaże no, miały te swoje minima, ponieważ to, co pan dyrektor mm, wspomniał wcześniej, i zagrożenie podczas sztormów, zwłaszcza sztormów zimowych, które doprowadziło do, do całkowitej katastrofy, jeśli chodzi o, o bazy nasze przystanie rybackie. No, czy także zagrożenie dla zejść plażowych, które na, na wysokim klifie w gminie Rewal jest ich kilka i to także były poważne zagrożenia. Poprzez ostatnie lata widzimy bardzo mocne inwestowanie i zabezpieczanie brzegu morskiego i cieszę się, że jest zrozumienie także w Wojewódzkim Funduszu i jeszcze raz podkreślę, poprzez ochronę środowiska do bardzo mocnego wzmocnienia ekonomicznego gminy Rewal poprzez powiększanie ich pięknych plaż. Także jestem, myślę, wyrazicielem tutaj całych jakby szczęśliwym i wójtem, i mieszkańcem tej gminy, która może dzisiaj obwieścić wielki sukces dla tych małych miejscowości dzięki współpracy, która naprawdę trwa już wiele lat, a zaczynaliśmy wspólnie. Myślę, że to symboliczne ratowanie ruin kościółka w Trzęsaczu dzisiaj przynosi te wymierne efekty.